Dzień dobry, jak tam nastroje społeczne? Po aresztowaniu dwóch przestępców, którzy się ukryli oczywiście u doktora prawa. Nie wiem w sumie, gdzie on się uczył tego prawa, bo ułaskawił tych dwóch przestępców, znaczy Kamińskiego i Wąsika przed wyrokiem prawomocnym, to znaczy prawo łaski nie miało żadnej formalnego i prawnego istnienia, ale jeżeli marionetką sterują i zmuszają do przedstawiania innych faktów i siania propagandy, to mamy już w sumie totalne państwo z kartonu, w którym można podważać wyroki, można odwoływać się, ponieważ jeżeli sam prezydent takie szopki odpiernicza, za przeproszeniem, to już jest totalne skursyństwo i to takie na maksa. Także pewnie wszyscy przestępcy za chwilę będą czekać przed Pałacem Prezydenckim, żeby się tam ukryć. Bo dlaczego nie? Jeżeli sam prezydent zezwala na takie coś. Także dziwny kraj, dziwny prezydent, który się nadaje tylko pod Trybunał Stanu, żeby pozbawić go jakichkolwiek funkcji państwowych, jakichkolwiek praw do decydowania o czymkolwiek w państwie, które powinno być demokratyczne, a nie szerzenie nadal propagandy i dyktatury. Pozdrawiam zwolenników PiSu, którzy powinni pewnie się doinformować, i oczywiście przeciwników, którzy wszyscy tak faktycznie powinni się zjednoczyć i popchnąć tą Polskę do przodu. Na lepsze jutro. Pozdrawiam i nie bądź chuj, subskrybuj.